I think I smell a barbecue.
Siemka, z tej strony ProSouth, a to jest kolejny odcinek z Spyro the Dragon Reignited Trilogy. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie lodowe pieczary. A w tym odcinku zajmiemy się nocnym szlakiem, ale słuchajcie, powiem wam, że ja sobie sprawdzałem ogólnie, jak to przejść jakoś sensownie, bo stwierdziłem, no, że jak słoneczny szlak był taki dosyć trudny, bo trzeba było dokładną kolejność ogarniać i w ogóle. No to mówię sobie, nie no tutaj też pewnie będę musiał sobie to ogarnąć, ogarnę sobie to od razu i będę miał spokój. A sprawdzam i w tym nocnym szlaku jest jedna prosta i przed siebie, naprawdę. Więc mam nadzieję, że tym razem nie będę miał jakichś wielkich problemów. Miejmy nadzieję, no. A wiecie, nadzieja umiera ostatnia. Ciekawe, ile będę się z tym męczył. Na nocnego szlaku chyba nawet raz nie zrobiłem ani razu. O, i mamy już jedno. Okej, mam nadzieję, że nic nie ominąłem. Nie, nie ominąłem. O kurwa. <laughs> No nie. Kurwa. Mnie strasznie mi głowa swędziała. Teraz jak grałem. Się chyba rozproszyłem. Ale dobra, ja pierwszy raz w ogóle gram na tym poziomie chyba. Nie licząc oryginału oczywiście. Kurwa, nie no. O, czekajcie, muszę się tak usadowić fajnie, żeby mi było wygodnie. Wiem, krzesło. <laughs> Powiem wam tak, wolę już coś takiego niż wymyślanie czegoś, kurwa. No ej no! Ja pierdolę. No to jest głupie. <laughs> Akurat. To jest głupie. Kurwa. Znowu myślałem, że coś ominąłem. No kurde! Czemu ta wiązka ognia jest taka chujowa? Boże. No i tak się wkurwiam, nie? Niby ja mówię sobie, o jedna prosta, wszystko fajnie. No taki chuj, no. Wychodzi to samo, widzę. Tak, tak, tak. Nie no. Podziękujcie lagom w grze zdalnej. Boże! Już było tak dobrze, no. Żadnej skrzynki nie pominąłem, nie, nie. Dzień dobry, lagi w grze zdalnej! Seems legit, kurwa. No i kurwa, wiedziałem, że znowu to taką minę. Bo chuj takie wysokie robią. Mhm.
Serio, ludzie, co chwila mnie coś swędzi. Co chwila. I mnie to rozprasza. A jak już mnie właśnie już nic nie swędzi, to dzień dobry lagi w grze zdalnej, pierdol się, nie? Czemu ja nie chucham tym ogniem? No kurwa. Jestem zjebany. Jezu, jakby to nie było na czas. Naprawdę. No klikam to zajebane kółko! Ja pierdolę. Ostatnia próba. I robię cięcie. Jak się nie uda. No nie, no nie. Po prostu nie wierzę. Dobra, to będzie ostatnia próba. Trzeba było niżej. Jeszcze w wodzie, kurwa, umieścić tę zajebaną skrzynkę. Nie, słuchajcie, ja zaraz do was wracam. Okej, jestem z powrotem.
Jest! Tak! Jest! Tak! Udało się! Tak! Wypierdalam stąd! Tak! Broń Boże, żebym tutaj wrócił! Broń Boże! Jeśli mieliście ear rape, przepraszam, ale no po prostu. What? Boże, bym spadł. Oj, Jesus. Mam to z głowy, nareszcie. Powiem tak, na pewno mniej się z tym męczyłem niż ze Słonecznym Szlakiem. Naprawdę, Słoneczny Szlak to było takie gówno, że naprawdę wolałbym tego nie powtarzać. Dobra, ale słuchajcie. Nocny szlak mamy zrobiony na 100%. A w następnym odcinku bierzemy się za twierdzę doktora Luźnego. Tak więc na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku ze Spyro the Dragon Reignited Trilogy.